Komisja Europejska zobowiązała się do ograniczenia stosowania środków ochrony roślin o pięćdziesiąt procent do dwa tysiące trzydziestego roku. Co to będzie oznaczało dla polskiego, ale też dla europejskiego rolnictwa?
Myślę, że jeżeli by było to egzekwowane i to bardzo szybko, to spowoduje to spadek produkcji może do rzędu dwudziestu do trzydziestu procent i dalsze wyludnianie wsi, bo jeżeli opłacalność będzie spadała, to yy, wyludnianie wsi będą, będą się działy. Żywność będzie coraz droższa. Jeżeli to chce Unia, ja sądzę, że dopóki nie się, że nie ma alternatywy środków, które będą może wprowadzane, biologiczne lub inne, i jeżeli się nie stwierdzi, że środek faktycznie działa na niekorzyść, czy to zdrowia ludzkiego, czy zdrowia zwierząt, czy środowiska, takich reakcji nie powinny mieć, bo przecież te środki do, dostały jakieś zezwolenia kiedyś, dostały jakieś prawo, więc nie można raptownie pozbawiać producentów rolnych jakichś środków, którymi nie da się zastąpić czym, czym, czymś innym, bo to jest naprawdę groźne. To może spowodować bardzo ogromny spadek produkcji żywności w Europie.
Jednak coraz więcej ekspertów zauważa, że w obecnej sytuacji geopolitycznej Europa powinna zwiększać swoją produkcję rolną. Ja zastanawiam się właśnie, czy może Unia Europejska powinna porzucić, porzucić te swoje pomysły i w ogóle skąd ten kurs koli-, kolizyjny?
Myślę, że to jest ta presja polityków różnych, zielonych i innych, ale to, to może było jeszcze jak żeśmy mieli ten nadmiar żywności teoretycznie w świecie, chociaż on nigdy nie był, ale stwarzało się w sumie tutaj u nas w Europie, że to jest nadmiar, że możemy zmniejszać. Musimy myśleć globalnie także, jeżeli mówimy, że świat jest globalny, jeżeli chcemy zmieniać klimat, to musimy myśleć także, żeby zapewnić w wielu rejonach świata ludziom żywność. Więc każde ruchy raptowne i złe, które powodują spadek produkcji rolnej, powinna od tego Unia definitywnie odejść.